No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale z Warzone 2 na moim kanale. Słuchajcie, mamy w końcu update środka sezonu pierwszego. Mamy sezon pierwszy przeładowanie, mamy patch notes, mamy zmiany w Warzone 2, zmiany w DMZ, globalne zmiany w Call of Duty, w które obecnie gramy. Także to dzisiaj wszystko wam streszczę i przedstawię najważniejsze zmiany, o których musicie wiedzieć. Łapka w górę to wsparcie dla mnie teraz, dlatego już teraz będę wdzięczny. Subskrypcja to świetny sposób na to, żebyście zawsze byli na bieżąco z tym, co się w świecie Call of Duty dzieje. A teraz, moi drodzy, przechodzę do tego update'u. Update, muszę wam na samym początku powiedzieć, bardziej mnie rozczarował, więc nie chcę, żeby ten materiał miał aż tak negatywny wydźwięk, natomiast uważam, że zabrakło sporo rzeczy, których oczekiwałem po prostu w tym update'cie, ale o tym pewnie troszkę więcej później. Przechodzę do zmian. Przede wszystkim mamy ten event Warzone Cup. Nic ciekawego, to jest podróba po prostu Rocket League. Muszę powiedzieć, że nawet marna podróba. No jest to coś do zagrania raz, dwa razy, trzy razy może najwięcej. Nie wiem, czemu tracili czas na coś takiego zamiast poprawić nam grę normalną. No zgaduję, że jest to coś, co ma po prostu więcej casuali przyciągnąć. Niech im będzie, możecie sobie sprawdzić, to jest darmowe dla wszystkich. Nie trzeba posiadać MW2, żeby w Warzone Cup móc zagrać. Mamy teraz pierwszą fajną akurat zmianę. Poprawili to UI żetonów podwójnego expa. Od teraz wygląda to zdecydowanie, zdecydowanie przejrzyściej i dodatkowo po odpaleniu takiego żetonu mamy informację, ile czasu ten żeton jeszcze działa, więc coś, co powinno być od początku, dodają teraz, ale lepiej późno niż wcale. Warto też dodać, że możemy aktywować żetony w trakcie meczu, nie musimy tego zawsze robić z poziomu lobby, tylko wystarczy, że odpalimy mecz i wtedy odpalimy żeton, więc zawsze te kilka minut oszczędzimy, no bo oczywiście żetony naliczają się przez cały okres, gdy je aktywujemy, nieważne czy jesteśmy w lobby, czy w grze, zawsze żeton się tak jakby wykorzystuje. Z innych takich istotnych rzeczy, które tutaj twórcy zmienili, takich generalnych, no nie ma nic aż tak istotnego jak właśnie ta zmiana z żetonami podwójnego PD. Także generalnie, jeżeli interesuje Was takie dogłębne zanalizowanie tych wszystkich zmian, które tu są wypisane i niżej, przez co zaraz przejdę, to oczywiście podsyłam link do tego bloga w opisie tego filmu. Teraz rzecz, która mnie osobiście cieszy bardzo mocno, bo jest to taka social rzecz. Po prostu wprowadzili Rozbudowali ten cały system ze znajomymi. Od teraz możemy tworzyć grupy, do których możemy zapraszać aż po 5000 osób i w takim wielkim skrócie jest to taki, bym powiedział, zamiennik regimentów oraz klanów, które kolejno kojarzymy z pierwszego Warzone, jak i oczywiście z Call of Duty Vanguard, więc no to jest takie social miejsce, w którym zapraszamy znajomych, tworzymy jakieś społeczności. Od teraz po prostu to wszystko zostało do gry dodane. Też zmienili trochę UI listy znajomych, jest to też przejrzystsze. Tak jak wam wspominałem, oni z każdym kolejnym update'em będą starali się naprawiać to UI, które jest mega nieprzejrzyste w tym momencie. No i to jest jedna z tych zmian akurat w tym przypadku w kontekście znajomych. Następnie przechodzimy już do zmian w balansie broni. Mamy przede wszystkim nową broń, jest nią Honey Badger, Chimera, tak się ona w tej grze nazywa. Jest to karabin szturmowy i słuchajcie, jest to broń, którą możemy odblokować na trzy sposoby. Albo możemy ją kupić w sklepie, w zestawie, czego nie polecam, bo nie ma po co wydawać pieniędzy na to, żeby tę broń odblokować. Drugim sposobem jest zdobycie dwóch fragów w 15 różnych meczach karabinami szturmowymi i to jest najszybsza metoda, najprostsza, szczególnie jak ktoś ma multi, no to zrobi to naprawdę, naprawdę szybko, tym bardziej, że nie trzeba czekać do końca meczu, tylko robicie dwa fragi, wychodzicie z meczu i voilà, już wam się progres robi. No i trzecia metoda to jest eksfiltracja w DMZ z tego nowego miejsca budynku 21. Tam znajdziecie tę broń i musicie oczywiście się z nią eksfiltrować z mapy w trybie DMZ. Z tego co wiem, chyba niedostępna jest w ogóle jeszcze ta miejscówka, ten budynek 21, więc no ta metoda z DMZ chyba w chwili obecnej nie jest czymś, z czego możecie skorzystać, ale to multi będzie najlepszym wyborem, tym bardziej, że dzisiaj od godziny 19, z tego co się nie mylę, startuje darmowy weekend multi MW2, także nawet jeżeli nie macie MW2, to możecie w MW2 za darmo pograć i przy okazji odblokować sobie chociażby nową broń. Przechodzimy w takim razie do balansu i tutaj na pewno to Was interesuje najbardziej. Muszę Wam od razu powiedzieć, że jestem mega, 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 ale to jeszcze raz powtórzę, mega zszokowany i zdenerwowany, że twórcy nie podają nam szczegółowych zmian, jakie wprowadzają w balansie broni, tylko jak zaraz zresztą to zobaczycie, to są takie ogólne opisy. Także mamy, moi drodzy, zmianę, która polega na tym, że pistolety w wersji Akimbo, czyli w podwójne pistolety P890, X12, Basilisk i Desert Eagle od teraz zadają mniej obrażeń przeciwnikom, którzy mają pancerz, więc zadajecie mniej obrażeń Akimbo wrogom, którzy mają pancerz i botom, którzy mają pancerz, więc to jest zmiana, ale o ile mniej, no to tego już nie wiemy i to dlatego jestem zdenerwowany, bo uważam, że to jest istotna kwestia, czy zadajemy o jeden punkt obrażeń mniej, czy 1/10 obrażeń mniej, no sami rozumiecie. Naprawili też tutaj, moi drodzy, różnego rodzaju wizualne błędy, chociażby z hitmarkerami, gdy strzelaliśmy z shotgunów, no tego jest multum, także to jest akurat jakiś jeden wypisany przez nich. Jeżeli chodzi o karabiny szturmowe, Kastov 7.4U, lekki, lekki nerfik, no redukcja tych obrażeń na blisko, jak widzicie, 3 trafienia potrzebne na blisko i przynajmniej jedno w klatkę, żeby w ogóle kogoś zabić. Oczywiście w Warzone to już wygląda inaczej, bo jak mają plate'y, to tych trafień jest odpowiednio więcej. Generalnie też nie wiem, dlaczego oni te zmiany w balansie broni robią te same i do Multi MW2, i do Warzone 2, bo tutaj to powinien być zupełnie inny balans, ale to już temat na inny odcinek. Tak czy siak Kastov 7.4U lekko słabszy i na Multi, i w Warzone 2. M13B, czyli ten nowy karabin szturmowy z pierwszego sezonu, który odblokowujemy tylko poprzez eksfiltrację w DMZ, otrzymuje tutaj po prostu tego typu zmiany, nic istotnego po prostu, nic istotnego, nie wpływa to w żadnym stopniu na użyteczność tej broni, po prostu nowe dodatki. Kastov 545 otrzymuje natomiast, moi drodzy, buffa. Też nie wiem na jak wielkiego buffa możemy się spodziewać, ale mamy zwiększoną prędkość wylotową pocisków, mamy zwiększone obrażenia na blisko, mamy zwiększony mnożnik obrażeń zadawanych w klatkę, no i minimalnie zmniejszony rozrzut pocisków z tej broni, więc to też pozytywnie wpływa, także Kastov 545 z minimalnym buffem. Jeżeli chodzi o pistolety maszynowe, MX-9 otrzymuje zwiększoną prędkość poruszania się, szybciej celujemy z tej broni i szybciej przechodzimy ze sprintu do strzału na 32 nabojowych magazynkach, więc mamy buffa. A MP7, czyli WEL46, otrzymuje również minimalnego buffa, bo mamy zwiększoną prędkość poruszania się i zwiększone obrażenia na dalszych dystansach, ze zmniejszonym również rozrzutem pocisków, także MP7 również troszkę mocniejsza. Pistolety. Akimbo, o zmianach już wiecie, Akimbo ogólnie dostało nerfa, ale nerfa dostaje również, moi drodzy, znaczy Basilisk nie dostaje nerfa, bo tutaj po prostu dodają dodatki do Bazyliska i tyle. Natomiast nerfa, boże, buffa oczywiście dostaje Desert Eagle, bo mamy tutaj zwiększony zasięg obrażeń, zwiększony mnożnik obrażeń w szyję oraz górne części tułowia, zwiększoną prędkość pocisków i <clears throat> zwiększony zasięg obrażeń na tych dodatkach, które macie tutaj wypisanych, na Lufie Tyrant 50 i SA Longshot.
Także no Desert Eagle z buffem, ale umówmy się, no Desert Eagle to raczej nie jest broń, z którą chcecie biegać w Warzone 2, także jeżeli zastanawiacie się nad użytecznością tej broni w Warzone 2, no to raczej nie będzie to dobry wybór, bo oczywiście szybkostrzelność Desert Eagle'a jest jej największym problemem, mimo że zaletą są oczywiście obrażenia. Także wydaje mi się, że już o tym wiecie. Shotguny. Ogólnie shotguny dostały nerfa, bo od teraz nie mogą powalić na jednego strzała wrogów z pełnym pancerzem, więc nawet nie ma co grać, wydaje mi się, shotgunami, chyba że okaże się, że któryś z shotgunów ma mega dobrą szybkostrzelność i to nie będzie miało większego wpływu, ale tak patrząc tylko na ten zapis, wydaje mi się, że shotguny odchodzą do lamusa. Bronie wręcz, tarcza. Tarcza otrzymuje ogromnego nerfa, biorąc pod uwagę, że tarcza i tak jest syfem. Chodzi mi o to, że tarcza nigdy sama w sobie nie była dobra. Coś, co robiło z tarczy dobrą broń, były rzeczy, które umożliwiały nam wykorzystanie tej tarczy, jakby wiecie, o co chodzi, rzucanie granatów ogłuszających i tak dalej. Więc tarcza od teraz ma zmniejszoną prędkość poruszania się, więc już cierpi, bo wolniej się poruszamy z tarczą. Dodatkowo od teraz trzeba nie dwa, a trzy razy kogoś trafić z tarczy, żeby go zabić, w multi oczywiście. Poprawili jakąś tutaj animację poruszania się z tarczą i dłużej wyciągamy nóż do rzucania, gdy mamy wybraną tarczę, więc to są nerfy na tarczę znaczne, znaczące. No tarcza jest większym syfem niż była, chociaż i tak będzie denerwująca, gdy ktoś właśnie będzie korzystał z mety na ogłuszające plus tarcza i sami wiecie, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o wyrzutnie, to chyba nikogo nie interesuje. Poprawili ogólnie glitch z Jokerem, który umożliwiał strzelanie z Jokera, tak jakbyście strzelali nie z Jokera. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to nic was nie ominęło. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to już z tego nie skorzystacie. Teraz tutaj są zmiany w oczywiście różnego rodzaju pojazdach, które mamy dostępne w MW2, Warzone 2 i DMZ. Dosyć dziwna zmianą jest to, że zmniejszyli obrażenia od kolizji, gdy tym opancerzonym helikopterem próbowaliśmy lądować. One są mega OP, te opancerzone helikoptery, ciężko nimi sterować i często ktoś się nimi rozbijał po prostu o ląd. No to teraz zmniejszyli te obrażenia, które dostajemy przy takim nieudanym, powiedzmy, lądowaniu. Zwiększyli natomiast życie UTV, jakkolwiek to brzmi, oraz odporność na obrażenia właśnie tego pojazdu. Zwiększyli obrażenia od upadków ATV i UTV. No generalnie nie ma tu nic aż tak rewolucyjnego, żebym wam przez to wszystko przechodził. Tak jak mówię, jeżeli chcecie sami sobie to na spokoju posprawdzać dokładnie, podsyłam link w opisie, ale nie ma tu nic takiego, o czym na pewno musicie wiedzieć, więc lecę dalej, żeby nie tracić waszego czasu. I tutaj mamy fenomenalną zmianę, o której nikt nie mówił, nikt się nie spodziewał, ale każdy się po prostu z niej powinien cieszyć. Chodzi o to zdanie, moi drodzy, od teraz, w momencie, gdy ta plakietka z nickiem waszego teammate'a nakłada się na wroga, który akurat jest na waszym ekranie, to po prostu ta plakietka z nickiem nie będzie się wam wyświetlała, przez co nie pomylicie wroga z waszym teammate'em. Jest to super zmiana. Dziwne, że dopiero teraz się to pojawia, bo to przecież jest problem od wielu, wielu lat ogólnie w serii Call of Duty, no ale pojawia się teraz i jest to oczywiście zmiana na bardzo duży plus, więc w kwestii wizualnej jest to, znaczy takiej widoczności bardziej podczas meczu jest to świetna zmiana. Poprawa w działaniu kilku killstreaków, nie ma tutaj też nic tak ważnego, żebyśmy tracili na to czas. Jest też fajna zmiana przypominająca mi czasy Blackout. Otóż te przenośne radary możemy teraz przyklejać do pojazdów, przez co możemy z takim przenośnym UAV przez czas trwania tego oczywiście przenośnego radaru no, patrolować teren jakimś pojazdem, mając właśnie ten przenośny radar na tym pojeździe, więc jest to taka mini meta na te przenośne radary na pojazdach, zdecydowanie od teraz. Następnie mamy Silent Nerf, znaczy silent zmiany, takie ciche zmiany w działaniu dostosowywania broni, tego tuningu broni. No jak widzicie, zwiększone zostały jakieś najbardziej korzystne wartości tego dostosowywania oraz zmniejszone najbardziej niekorzystne wartości tych dostosowań, cokolwiek to znaczy. Natomiast jest tutaj taka, no tak jak wspominałem na wstępie, bardzo ogólna informacja o tym. Jeżeli chodzi o celowniki, żadnej istotnej zmiany, po prostu jak widzicie poprawili tutaj różnego rodzaju wizualne rzeczy, chociażby w działaniu celowników termicznych i tak dalej, i tak dalej, więc nie jest to coś, co zrewolucjonizuje używanie celowników, nic z tych rzeczy, po prostu jakieś tutaj takie zmiany delikatne. No i oczywiście tutaj absolutne mnóstwo bugów, w sensie napraw bugów oraz audio. Od razu wam powiem, że audio dalej jest zepsute i ja wczoraj grając po patchu dalej nie słyszałem wrogów metr ode mnie, którzy sprintowali, więc nawet się nie nastawiajcie na to, że dźwięk został poprawiony. On nigdy nie zostanie poprawiony, ja nawet się nie łudzę, natomiast coś tam z tym audio poprawiają, no bo przynajmniej o tym informują. Tutaj mamy dostępne playlisty w chwili obecnej w Warzone 2, więc mamy solo, mamy duo z możliwością asymilacji. Jeżeli nie wiecie, jak to działa, w duo to działa tak, że jeżeli zostaniecie sami, nie ma już waszego teammate'a, to możecie dołączyć do jakiegoś gościa, który też jest sam. Tak samo to działa na czwórkach. Dodali również ten mini royale na trójkach i mamy ten Warzone Cup, o którym wspominałem. Teraz DMZ, to jest ważna dla was informacja. Twórcy nie zakładają, nie przewidują dodania kiedykolwiek do DMZ innego trybu niż trójek. Więc trójki raczej zawsze pozostaną tym standardowym trybem dla DMZ. No i tutaj jest też informacja, że właśnie to jest dostępne w chwili obecnej. Będzie też ciekawa zmiana w kwestii DMZ.
o której pewnie troszkę później. Natomiast no DMZ na pewno dostanie dużo więcej zmian w sezonie drugim, więc fani DMZ, czekajcie na sezon drugi, bo wtedy tych zmian będzie zdecydowanie więcej do tego trybu. Jeżeli chodzi o zmiany na mapie, nic takiego rewolucyjnego nie ma. Mamy natomiast tę nową miejscówkę, budynek 21 w DMZ, który z tego co wiem w chwili obecnej jeszcze nie jest aktywny. I tak naprawdę ten budynek jest poza mapą Al-Mazrah i żeby się do niego dostać, trzeba znaleźć klucz, a następnie odnaleźć ten budynek. Nie wiem, jak to jeszcze działa, gdy będę wiedział, nagram wam pewnie o tym materiał. Jeżeli chodzi o zmiany w gameplayu, tutaj mamy bardzo fajną zmianę, bo zwiększyli ilość aktywnych twierdz podczas meczu. Wcześniej to były 3 twierdze, teraz jest ich 5, więc łatwiej jest generalnie te twierdze zrobić i ogólnie, jak już kiedyś wam wspominałem, warto te twierdze przejmować, naprawdę warto. Mamy też nerf botów w twierdzach. Jak widzicie, zadają oni teraz o 26% mniej obrażeń. Dodatkowo jest ich mniej o 50% w tych twierdzach. No i oczywiście jest też zmiana we wsparciu tych botów, które dolatuje cały czas. Od teraz po prostu pojawiają, znaczy to wsparcie jest rzadziej i jest też rzadziej i jest też mniej tych botów, które dolatują ze wsparcia. Natomiast buffa otrzymują boty, Jezu, jak mi się język plącze, jestem troszkę chory, przepraszam, że tak się mylę. Te szare strefy, tak to się chyba nazywa? Czarna strefa albo czarna strefa chyba to się nazywa. Wiecie, jak zrobicie twierdzę, zdobywacie ten klucz do czarnej, szarej strefy, nie pamiętam, jak się to dokładnie po polsku nazywa. No i te boty otrzymują, moi drodzy, buffa w właśnie w tych strefach. Mają pancerz, mają więcej pancerza, ale natomiast jeżeli uda wam się taką czarną strefę wykonać, to nie dość, że wypada wam tam zaawansowane UAV, jak było zawsze, to od teraz po prostu to UAV z tej twierdzy działa jeszcze lepiej. Na 2 razy dalszy dystans wam patroluje teren i 30% szybciej odświeża się to UAV. Więc generalnie meta na twierdzę i te czarne strefy, szare strefy, będzie mi to naprawdę ryło łeb podczas tego materiału, bo nie mogę sobie przypomnieć, jak to się nazywa. Dalej jest aktywna, jest jeszcze mocniejsza ta meta, także no miejcie to z tyłu głowy. Mnóstwo zmian do DMZ, chodzi mi o takie zmiany światowe, chodzi mi to, co jest na Al-Mazrah. Mamy zwiększoną ilość oczywiście self-revive'ów, masek gazowych, pancerzy, plecaków, zmniejszono natomiast te takie mniej użyteczne rzeczy w tym DMZ, jakieś części elektroniczne, pasty do zębów i tak dalej, i tak dalej.
Dodatkowo pojawiła się nowa funkcja, która pozwala w momencie, gdy zostaliście powaleni przez jakiś oddział, o takie błaganie, żeby was nie dobijali i żebyście dołączyli do ich oddziału. To jest właśnie ta, moi drodzy, funkcja. Bardzo fajna zmiana do DMZ to również to, że teraz przy wielokrotnej udanej eksfiltracji zaczniecie zdobywać perki do następnego meczu. Fajnie, bo tych perków można naprawdę sporo zyskać. Perki oczywiście mega ułatwiają granie w DMZ, więc jest to fajna zmiana właśnie do tego trybu. Jest tutaj informacja, że od teraz również te średnie plecaki pozwalają nosić trzecią broń. Nie wiem, czy wcześniej tak nie było, ale możliwe, że wcześniej to było tylko na tych dużych plecakach, tak czy siak średnie też już to umożliwiają. No i poprawili również opisy różnego rodzaju misji, żeby były one bardziej klarowne dla nas wszystkich. Zmiana w działaniu tego drona z bombą. Od teraz nie powali ten dron z bombą przeciwnika, który ma 3 pancerze, natomiast jeżeli nie macie tych 3 pancerzy, to dalej ten dron z bombą będzie bardzo, bardzo mocny. No i tutaj tak naprawdę z takich istotnych rzeczy jest jeszcze na pewno to, że od teraz jest tam dźwięk w momencie, gdy ktoś się podnosi na selfie, w sensie gdy się podniósł na selfie, więc to jest zmiana na plus, bo wcześniej naprawdę ciężko było się połapać, czy ktoś na tym selfie się podniósł, czy nie. Poprawili również różnego rodzaju wypadanie rzeczy ze sklepu, gdy kupujemy. Teraz mają się one nie stakować, tylko będą troszkę bardziej rozrzucone przy sklepie, żeby łatwiej było je podnieść. I mamy również informację o tym, że nasz teammate w gułagu został wyeliminowany albo wraca z gułagu, żeby to było też bardziej dla nas przejrzyste, jak to w chwili obecnej w meczu wygląda. Poprawili, moi drodzy, różnego rodzaju bugi, o tym mówiłem wcześniej, tego jest naprawdę tutaj spora lista, nie będę wam tego wszystkiego, a w zasadzie niczego wam z tego nie będę przybliżał, bo sami wiecie, ile jest bugów i w Warzone 2, i w DMZ. Jeżeli interesuje was, czy jakiś bug, który was mega denerwował, został poprawiony, to sprawdzajcie sobie tego bloga na spokoju. Mi by to zajęło no, zbyt dużo czasu, żeby po prostu to wam streszczać, ale generalnie fajnie, że te bugi i glitche poprawiają. No i oczywiście na sam koniec informacja, która jest kuriozum, bo koszary, rankingi nie zostały dodane do Warzone 2, tak jak było to obiecywane, bo mają jakiś problem i zostaną one dodane w późniejszym etapie, prawdopodobnie dopiero przy sezonie drugim, a więc lutym. Brzmi fatalnie, ja wiem, ale prawdopodobnie dopiero wtedy otrzymamy, moi drodzy, koszary, statystyki, rankingi w Warzone 2. Może twórcy nas zaskoczą i jeszcze przed świętami to zrobią, ale szczerze to niestety wątpię.
I to są chyba, moi drodzy, wszystkie zmiany, jakie chciałem wam przybliżyć. Z tego, co nie było wypisanych tutaj, a wiem o tym, że jest, dodali również, moi drodzy, możliwość zapisywania schematów, więc od teraz możecie zapisać schemat do waszej broni, który stworzyliście, więc tak jak wyglądało to w Warzone 1, tak wygląda to teraz w Warzone 2. I tą informacją kończę ten materiał, w którym wam streściłem ten update. Jak usłyszeliście, wcale nie zmienili aż tak dużo rzeczy, które powinni zmienić, dlatego uważam ten update mimo wszystko za troszkę rozczarowujący. Tak czy siak, dobrze, że coś zmieniają. Teraz tylko przetrwać te święta, bo to jest zawsze taki martwy okres, jeżeli chodzi o update'y. No i później miejmy nadzieję, że twórcy po prostu naprawią tę grę, bo ona tego naprawdę wymaga. Za ten materiał wam dziękuję, życzę wam miłego dnia, dziękuję za obecność, dziękuję za łapki w górę, no i oczywiście do usłyszenia w kolejnych filmach. Mówi Goldzor, na razie.